Rozdział 6. Opowiedz mi o przestrzeni. Przestrzeń to czas ukazany. Właściwie nie ma czegoś takiego jak czysta, pusta przestrzeń, w której nie znajduje się nic. Wszystko jest czymś. Nawet najpustszą przestrzeń wypełniają znikome opary, rozciągnięte niemal w nieskończoność, tak że wydaje się, jakby ich wcale nie było. Kiedy zaś zanikają opary, pozostaje jeszcze energia. Czysta energia. Objawia się w postaci wibracji, drgań, ruchów z określoną częstotliwością. Ta niewidzialna energia jest właśnie przestrzenią, która spaja całą materię. Był taki czas, odwołując się do waszego linearnego pojmowania czasu, że całość materii wszechświata skupiona była w maleńkiej drobince. Nie jesteś w stanie wyobrazić sobie jej gęstości, gdyż materia w swej obecnej postaci wydaje ci się gęsta. Tak naprawdę zaś to, co nazywacie materią, składa się głównie z przestrzeni. Wszystkie ciała stałe to w 2% stała materia, a w pozostałych 98% powietrze. Ogromna przestrzeń dzieli najmniejsze cząstki materii we wszystkich ciałach. Nasuwa się tu porównanie z odległościami między gwiazdami i planetami w kosmosie. Mimo to upieracie się, że to ciała stałe. Kiedyś cały wszechświat rzeczywiście był zbity w jedną masę. Drobin materii nie oddzielała żadna przestrzeń. Tak jakby z pomiędzy nich wyjęto całą przestrzeń, a z braku przestrzeni objętość całej materii była mniejsza niż główki szpilki. Był w istocie czas, zanim nastał tamten czas, kiedy materia nie istniała, tylko najczystsza postać energii najwyższej wibracji, którą nazywacie antymaterią. Czas ten poprzedzał czas, w którym istniał znany wam wszechświat fizyczny. Nie było materii i nie było sprawy, czyli wszystko było w porządku. Słowem, istny raj. Na samym początku czysta energia, czyli ja, wprawiła się w tak szybkie drgania, że powstała materia. Cała materia wszechświata. Ty również możesz tego dokonać. W gruncie rzeczy robisz to co dzień. Twoje myśli to czysta wibracja. Może ona tworzyć i wytwarzać fizyczną materię. Jeśli dostatecznie wielu z was pomyśli to samo, jesteście w stanie wpłynąć na, a nawet powołać do istnienia, obszary waszego fizycznego wszechświata. Szczegółowo objaśniłem to w pierwszej książce.
Czy wszechświat się rozszerza? W niepojętym dla ciebie tempie. Czy będzie się tak rozszerzał bez końca? Nie. Nadejdzie taki czas, że energia ekspansji się wyczerpie. I wtedy weźmie górę energia spajająca i upchnie z powrotem wszystko razem. Chcesz powiedzieć, że wszechświat się skurczy? Tak. Wszystko dosłownie wróci na miejsce. I nastanie raj, żadnej materii. Czysta energia. Innymi słowy, ja. W końcu wszystko sprowadzi się do mnie. Stąd bierze się wasze powiedzenie. Wszystko sprowadza się do tego. Czyli przestaniemy istnieć. W swej fizycznej postaci, owszem. Ale wy jako wy będziecie zawsze. Nie możecie nie istnieć. Jesteście tym, co jest. Wiecznie. A co się stanie, gdy wszechświat się zapadnie? Cały proces ruszy od nowa. Nastąpi kolejny wielki wybuch i narodzi się nowy wszechświat. Rozszerzy się i skurczy. I powtórzy to. Jeden raz, drugi i tak ciągle. Świat nie ma końca. To tchnienie Boga wracające do Boga. Cóż, doprawdy, to fascynujące, ale nie ma odniesienia do mojego codziennego życia. Jak już mówiłem, z pewnością istnieją lepsze sposoby wykorzystania czasu niż nadmierne głowienie się nad najbardziej doniosłymi sekretami wszechświata. Mimo to można wynieść coś pożytecznego z tych prostych, przystępnych alegorii i opisów wielkiego procesu. Na przykład? Na przykład zrozumienie, że wszystko ma charakter cykliczny, nawet samo życie. Zrozumienie prawideł rządzących makrokosmosem pomoże ci zrozumieć mikrokosmos twego własnego wnętrza. Życie przebiega cyklicznie. Wszystko jest cykliczne. Wszystko. Kiedy to pojmiesz, nauczysz się czerpać większą radość z tego procesu, zamiast ledwie go znosić. Życie toczy się swoim naturalnym rytmem, któremu podlega wszystko. Wszystko poddaje się jego biegowi. Dlatego napisane jest, wszystko ma swój czas i każda sprawa pod niebem ma swoją porę.
Mądry jest ten, kto to rozumie. Sprytny jest ten, który to wykorzysta. Chyba nikt nie wyczuwa cyklu życia lepiej od kobiet. Całe ich życie płynie swoim rytmem. Są one zestrojone z rytmem samego życia. Kobiety potrafią poddać się biegowi życia, w przeciwieństwie do mężczyzn, którzy raczej opierają się lub prą, a nawet próbują regulować bieg życia. Kobiety doświadczają go, a następnie naginają się do niego i powstaje harmonia. Kobieta słyszy melodię kwiatów, którą niesie wiatr. Dostrzega piękno tego, co niewidoczne. Wyczuwa, czego domaga się życie. Wie, kiedy jest czas na bieg i czas na odpoczynek. Czas na śmiech i czas na płacz. Czas na opór i czas na poddanie się. Kobiety przeważnie opuszczają swe ciała z wdziękiem. Mężczyźni na ogół buntują się. Kobiety również lepiej obchodzą się ze swoimi ciałami, kiedy jeszcze w nich przebywają. Mężczyźni dopuszczają się okropnych rzeczy w stosunku do swego ciała. Podobnie zresztą odnoszą się do życia. Oczywiście trafiają się wyjątki. Posługuję się tutaj uogólnieniami. Mówię o tym, jak było dotychczas, bez rozdrabniania się. Ale jeśli przyjrzysz się życiu, jeśli dopuścisz do siebie to, co widzisz, co widziałeś, jeśli uznasz to, co jest, dojrzysz ziarno prawdy w tych uogólnieniach. Smutno mi z tego powodu. Z tego wynika, że kobiety są wyższymi istotami, są ulepione z lepszej gliny niż mężczyźni. W skład cudownego rytmu życia wchodzi zarówno yin i yang. Żaden aspekt bytu nie jest doskonalszy czy lepszy od drugiego. Oba są po prostu i wspaniale sobą aspektami. Mężczyźni, rzecz jasna, ucieleśniają inne strony boskości, które są przedmiotem wcale nie mniejszej zawiści kobiet. Lecz powiedziano też, że bycie mężczyzną to poligon doświadczalny, okres próbny. Gdy jesteś mężczyzną dostatecznie długo, gdy nacierpiałeś się wskutek własnej głupoty, gdy zadałeś sobie dość bólu własnymi wytworami, gdy dostatecznie zraniłeś innych, aby zaprzestać tego rodzaju zachowań, aby agresję zastąpić rozumem, pogardę współczuciem, zasadę zwyciężania zrozumieniem, że nie ma przegranych. Wówczas dojrzałeś do tego, aby być kobietą.
Gdy nauczyłeś się, że prawo pięści jest bezprawiem, że moc płynie nie z dominacji, lecz współpracy, że władza absolutna nie wymaga absolutnie niczego od innych. Gdy pojąłeś te wszystkie rzeczy, zasłużyłeś na pobyt w kobiecym ciele, gdyż w końcu zrozumiałeś jej istotę. Zatem kobieta jest czymś lepszym niż mężczyzna. Nie lepszym, innym. To ty wartościujesz. W obiektywnej rzeczywistości nie ma rozróżniania na lepsze czy gorsze. Jest to, co jest i czym ty pragniesz być. Gorące w niczym nie jest lepsze od zimnego. To, co u góry od tego, co w dole. Podkreślałem już to wiele razy. To też męskość nie jest gorsza od kobiecości. Po prostu jest tym, czym jest. Tak jak ty. Mimo to niczym nie jesteście ograniczeni. Żadne z was. Możecie być kimkolwiek pragniecie być. Wybrać, czegokolwiek pragniecie doświadczyć. W tym życiu czy w kolejnym, albo w jeszcze następnym. Jak uczyniłeś to w poprzednim. Każde z was zawsze ma wybór. Każde z was ma w sobie cząstkę wszystkiego, co jest. Kobiety i mężczyzny. Wyrażajcie ten aspekt was, który macie ochotę wyrażać. Wiedzcie, że wszystko stoi przed wami otworem. Nie chciałbym odbiegać od tematu. Pozostańmy przy stosunkach damsko-męskich. Na końcu części pierwszej przyrzekłeś, że dokładnie omówisz seksualną stronę tej dwoistości. Zgadza się. Myślę, że nadszedł czas poruszyć sprawy płci.